Siema, z tej strony KaloX, witam was w moim kanale. Dzisiaj słuchajcie, jest to kolejny odcinek serii od rolnika do ciągnika i jak widzicie na załączonym obrazku sobie sobie tutaj New Hollandzik i siewniczek, bo dzisiaj po soi siejemy sobie jęczmień. Yy, sieję go bardzo wcześnie z tego względu, że yy, zbiorę go sobie na wiosnę, na kiszonkę, na biogazownię albo tam zasieję na gospodarstwo i będę się starał zasiać tutaj kukurydzę. Yy, no jak było tutaj na tej mapie, słuchajcie, żyto, to bym zrobił tak żyto, no ale robię to z jęczmieniem. Sieję takim sobie kawałeczek tylko. No i słuchajcie, z łąką, nie wiem, słuchajcie, jak wyjdzie mi ta sytuacja, ponieważ nie, nie wiem, czy będę miał pieniądze na wypożyczenie sieczkarni, żeby to właśnie sobie skosić. Ewentualnie zrobię to tak, że skoszę to moją kosiarką, zgrabię to sobie samemu i samozbierającą będę woził. Właśnie. Tak, łąki dzisiaj miałem głęboszować, ale zgłęboszuję sobie poza odcinkiem, bo głęboszowanie będzie takie trochę nudne, jeszcze tym małym głęboszem. I po łąkach będę sobie siał ogólnie tutaj też jakieś zboże właśnie, yy, bo tam pod zmiany już mniej więcej sobie patrzyłem. Yy, no i, no i w sumie co tutaj więcej czasu nie przewijam, bo chcę zasiać jeszcze sobie ten jęczmień i po zasianiu go przewinę sobie czas. Yy, no. Yy. Więc dzisiaj sobie tutaj siejemy jęczmień. No takie poletko tutaj wybrałem, też blisko biogazowni, bo jakby ten jęczmień szedł na biogazownię właśnie. Ogólnie takiej akcji jeszcze nie robiłem i teraz mi tak właśnie wpadł, wpadł taki pomysł właśnie, żeby sobie zrobić taką akcję, więc robimy ją. Mam nadzieję, że mi to wypali, że będę mógł zasiać kukurydzę po tym, że się zmieszczę w terminie, ale powinienem, bo właśnie sieję wcześniej ten jęczmień, więc zobaczymy, jak to będzie. Sieję bezorkową uprawą, tutaj po prostu z przodu brona w siewniku i, a, i lecimy z tym mm, sobie. No myślę, że tutaj dobrze się posieje, bez, słuchajcie, żadnej yy, przed tym uprawy. No chciałem tutaj zrobić talerzówką czy tam gruberkiem, no ale no już robię tak ta, ta brona, słuchajcie, też tutaj dobrze, słuchajcie, tą miesza, tą glebę, więc może będzie dobrze zasiane. No bo stoi wiadomo jaki jest podmian na jeden dwadzieścia wszędzie, więc tutaj z boku też bym chciał sobie coś fajnego zasiać. I nie wiem, czy nie zasieję sobie jakiegoś zboża, pszenicy czy coś takiego, bo tutaj na tym polu nic nie robiłem przez dwa sezony chyba, bo jak ta soja była zasiana, to właśnie nic nie robiłem, więc teraz tam bym też sobie zasiał pszeniczkę, ale tu już z uprawą. Nie wiem, czy wapno będę siał, czy może coś tam oborniczka rozwalę trochę. Dobra. Myk. Tutaj oczywiście tego to będę chciał po, tą łąkę będę chciał połączyć z tym polem numer pięć, żeby takie poletko sobie wyszło takie fikuśne. A nie jeszcze czy to zrobię, czy po prostu tutaj tego nie zostawię takiego mniejszego poletka, bo też wiadomo, czy na ziemniaki, czy coś takiego. Więc no chyba jednak je zostawię na ziemniaki. No więc no.
Powiem wam, że te siewy mi nawet tutaj szybko idą, drzwi nie chcę mieć otwartych. O, dobra, zamkniemy. Szybkę też sobie zamkniemy. O. Kurde, o, dobra, lecimy. No teraz jeszcze mi ze żniw to zostało właśnie słonecznik i jeszcze soja na tych dwóch polach, więc no soi w tym sezonie powinien mieć bardzo fajne plony z tej soi, bo około czterdzieści, no ponad czterdzieści ton powinien mieć, bo teraz mam na silosach trzydzieści, więc coś takiego będzie z tej sojki. Ogólnie niedługo też chcę pojechać sobie na targi rolnicze, może coś wybierzemy, może coś kupimy. Na wystawy rolnicze też może pojedziemy. Ale to najpierw trzeba sobie tam poszperać w internecie. Yy, dokończyłem sobie wapno siać po pszenicy, jeszcze tam jest talerzowane, bo się podpiąłem już pod siewnik. Ale to tam sobie siewnik odetnę, bo ten jęczmień trzeba jak najszybciej zasiać. Więc no tak, talerzowania będzie sporo. Yy, I słuchajcie, tam po tej pszenicy będzie siany słonecznik. I po, po, po na tym małym polu, nie wiem co na tym małym polu zasieję, na obok tam mojego sąsiada, o tam tam za tym gospodarstwem, yy, daleko, tam chyba będzie też słonecznik, ale jeszcze tego nie wiem. Być może zostanie na ziemniaki, ale nie wiem, czy na któryś z łąk nie będzie ziemniaków, ale to jeszcze wszystko na wiosnę mogę sobie zobaczyć, bo może jakieś pole zostawię pod ziemniaki, bo teraz mam nawet takie spore to pole, więc zobaczymy, gdzie będą ziemniaki, może na jakichś dwóch poletkach sobie. No teraz też właśnie pieniędzy mi jest trochę potrzebne, więc nie wiem, czy nie pójdę w kredyt. Z, tak, z takiego względu, że słuchajcie, będę musiał kupić do ziemniaków dwie maszyny. Kopacz, ko, tak, kopaczkę i z, z, ten, taki do zbierania taśmociąg krukowiaka. Właśnie, bo wiaderkami to będzie przewalone tam zbierać. Więc no, albo może gdzieś pojeżdżę na usługach do sąsiadów właśnie. Gdzieś na gruberkowanko, czy gdzieś właśnie tutaj może u sąsiada będzie coś do robienia, do robienia po tym, po uschniętej soi. No zobaczymy, zobaczymy. Dobra. I lecimy sobie dalej. Dzisiaj sobie może to skończę robić na odcinku, więc może jeszcze sobie coś... W sumie możemy jeszcze przygotować się do głęboszowania już, bo w sumie poza odcinkiem sobie będę jeszcze głęboszował. Więc no nie wiem, co byśmy mogli zrobić. No, no i co tu jeszcze mogę powiedzieć? No w sumie to No teraz w kolejnym odcinku może już mi się uda, będę może robił może jakieś talerzowanie właśnie sobie, bo nie wiem, czy nagrywałem talerzowanie, czy nie. Jakieś talerzowanie bym może sobie zrobił, no i też żniwa słonecznika. Też, słuchajcie, chciałbym już kupić w tym sezonie sobie tą przystawkę specjalną do słonecznika, bo ten moją do kukurydzy będzie trochę przewalone. Jej nie sprzedaję, bo teraz w kukurydzy na ziarko sobie poszedłem. Jakoś tak, słuchajcie, to poletko małe sobie skoszę na ziarenko i może będę więcej siadł też tą, tą kukurydzę, której chcę właśnie iść więcej w uprawy takie. Ym, dużo chcę iść w upraw właśnie zbożowych takich, na przykład kukurydza, żeby po prostu było coś w tym sezonie, czyli że na przykład latem koszę sobie te zbożówki, wiosną też na kiszonkę zboża i na przykład jesienią już koszę właśnie soję, słonecznik i tą kukurydzę. Kukurydzę na kiszonkę nie wiem, czy będę kiedyś robił, no ale tutaj właśnie po jęczmieniu bym na ziarnówkę fajnie i wyglądała. On mi tu wyjechał. Ale słuchajcie, na kiszonkę też od czasu do czasu zrobię. Mm, właśnie. Sobie kukurydzkę, bo to będzie też fajnie tak wyglądać. Szkoda, że tylko tutaj samemu. Słuchajcie, bo kogoś bym mógł do odwozu załatwić, ale to samemu wiadomo tam sobie jakoś pozwolił. No powiem wam, że szybko to pole obsieję. Nie sądziłem, że tak szybko je obsieję. No ogólnie na Deutz, do Deutz-Fahra będę musiał dokupić sobie siewnik jeszcze jakiś, bo no chciałbym już jakieś pięć metrów. Tego John Deere'a chyba nie będę brał, jeszcze coś poszperam w siewnikach, coś pięciometrowego by się przydało, nawet sześciometrowego, wiadomo, bo to tutaj już trzeba iść trochę dalej właśnie z tymi maszynkami. Dobra, ja już mam siane, tyle tylko wysieję sobie jęczmienia na kiszoneczkę i my sobie zjeżdżamy. Fajnie, bo yy, szybko tutaj ten odcineczek leci. Nie wiem, może jeszcze sobie coś porobimy, może zaczniemy głęboszować. O, tutaj zasiałem sobie nawóz na łąkę właśnie. I no. No ogólnie gruber też by się w niedługim czasie przydałoby zmienić, bo mam tego trzymetrowego. Aż w sumie mógłbym gruber sprzedać za niego kupić te maszyny. No ale to jeszcze zobaczymy. Dobra, więc klasik tutaj stoi, bo teraz wiadomo tam go rozszczepiłem od tego headeru, sobie czeka po prostu na te żniwa słonecznika i na soi jeszcze, a na soi to jeszcze tam trochę czasu potrwa. Dobra, siewnik odstawiamy go na swoje miejsce, czyli tutaj pod wiatkę. Głęboszować chyba sobie polecę John Deere'kiem znowu, odstawię sobie tura. Dobra, niech ona też niech tutaj sobie stoi. Dobra, gasimy i idziemy sobie. Tutaj tak sobie mam to sianko poukładane, wiem, że trochę tak słuchajcie, ale nie chciałem się tego układać. Tutaj sobie stoją potingerki wszystkie. Krówek mam około dwadzieścia dwie, sześćdziesiąt w oborze standardowo. Dobra, bierzemy Johnnego.
Odpalamy. Która mu znowu zdejmę, bo tam do wapno mu ładowałem. I właśnie bez tura on lepiej trochę wygląda. Nie wiadomo, z turem więcej jeżdżę. Ze środka on fajnie z tym turem wygląda trochę. Dobra, tutaj też sobie sadzareczkę trzymam. Dobra, o, jak mi tam odrzuciło. Dobra, lecimy teraz po głębosz. On jest tam za ogrodzeniem, tam sobie przyczepki pięknie poustawiałem. No a przyczepa jeszcze zostaje, bo ona zostaje do ziemniaków. Ogólnie mam też dylemat z ziemniakami, co z nimi robić, czy słuchajcie je ładować w skrzynki, czy luzem. Ale chyba zrobię tak, że trochę poładuję ich w skrzynek na przykład do sadzenia. A słuchajcie, ten. A na przykład na sprzedaż je luzem po prostu, też jakąś piwniczkę może tutaj w tym miejscu bym postawił właśnie, jakbym te bele gdzieś poprzenosił, bo nie ma tutaj gdzieś takiego miejsca, żeby się porozbudowywał mógł. Dobra, tu jeszcze te kamyki leżą tutaj mojej sąsiada, bo tutaj drogę robiliśmy, tą drogę bym chciał też zbetonować kiedyś, bo po tych kamykach już słuchajcie miętko jest. I tutaj coś wyskoczyło. Hamuj. Dobra. Myk, lecimy sobie. No to na tej łącznej najpierw będę sobie tutaj działał. Tam jeszcze nie wiem, czy pługiem nie będę musiał miedzy przeorać, ale to już tam sobie potem. O, dobra, i lecimy sobie. No dwanaście na godzinę fajnie sobie tutaj leci. No i widzicie, zaczniemy też sobie głęboszować. Trochę mogłem sobie obciążnik założyć, żeby dociążyło trochę tego Johna. Dobra, już daję radę. Tak naprawdę to ten głębosz kupiłem pod Zetorka sobie, żeby na to, bo właśnie widzicie, że pod kolor, a tutaj John Deere sobie na to, bo w sumie trochę za mały jest do Zetora. No tak jak wchodzi po ten, po ramę prawie, to powiem wam, że w realu by miał ciężko ten ciągniczek. No fajnie, bo ten jęczmień będzie taka inna akcja. Nie wiem jak z tą trawą też, ale to tam zobaczymy. Bo teraz w sumie nie będę miał łąki też żadnej, jak to sobie pogłęboszuję. Nie wiem, czy po prostu tych łąk nie przesieję sobie, ale w tym samym miejscu tak lipa trochę będzie. Tu sobie to potem pługiem zrobię jeszcze. Mm, no. I elegancko będzie. A ten Durek już swoje tutaj lata u mnie na, na gospodarstwie, no ale daję radę. On tutaj też chce go zostawić do końca serii. Bo tutaj z turem on myślę, że będzie do końca. Ładowareczkę też bym sobie chciał kiedyś kupić, a John Deere był taki na gospodarce, to małą bym sprzedał, bo tą małą to tak średnio trochę na pola jeździć ładowareczką. Dobra, tutaj to sobie tak przedzielę na dwa, się tutaj przetnę w sumie. Dobra, no i zakończę sobie ten film, chociaż w sumie tak do piętnastu minut nie było, no, no właśnie. Z rolnika takie dłuższy wam zrobię, bo teraz w sumie te, te prace jakoś mi tak szybko leci ten odcinek i właśnie więcej mam mogę pokazać. No.
No i lecimy sobie tu elegancko. No. No głęboszek fajny, bo tych łąk też tak właśnie go chociaż używam do tych głęboszowania łąk. Więc no chociaż coś robi, do, go chyba dopiero drugi raz używam. A jest tutaj u mnie już bardzo długo na gospodarstwie. Yy, no. Ogólnie słuchajcie, coś mi się dzieje też z sześćdziesiątką. Coś mi tam, słuchajcie, się w niej dzieje. Nie wiem, czy nie będę jej musiał rozbierać po prostu. Bo coś mi się tam w niej dzieje, też będę robił wygłuszenie kabiny sobie. Będę uszczelniał kabinę. Podłogi nie będę uszczelniał, tylko będę tam uszczelniał te drzwi, wiadomo, to wszystko w tej sześćdziesiątce. Yy, no, na pewno jej nie będę dokładał, bo ona tylko tam na gospodarstwie sobie działa. Tam czasami wyjedzie w pole pobronować, czy ziemniaki teraz nią będę sadził właśnie. Yy, I tak to wygląda. Ogólnie będę chciał sobie kupić wały posiewne, bo tutaj na Seasonsa mi się bardzo przydadzą z precyzyjnym rolnictwem też. Yy, wały posiewne takie fajne, nie takie z, yy, z trzech części składane, tylko takie jedne właśnie z trzech części, ale na jednym tym podnoszone. One gdzieś będą kosztowały około dziesięć tysięcy, ale to myślę, że dopiero na wiosnę, coś takiego, żeby sobie tam posiać właśnie i powałować. Bo to też druga faza też będzie właśnie tego nawożenia i potem jeszcze raz nawóz, chociaż z tym precyzyjnym rolnictwem też to trochę inaczej wygląda, więc no zobaczymy, jak to to będzie. Wszystko. No. Ogólnie na Instagramie dodałem ankietę, co chcecie, słuchajcie, czy precyzyjne rolnictwo na serię, ale to tam więcej wam opowiem już na tą nową serię. Dobra, słuchajcie, tak więc słuchajcie, zostawcie lajeczka i subskrypcję. Ja się z wami żegnam do następnego filmu, trzymajcie się i na razie i cześć, ale pięknie wygląda. Siema!